Pansen i pierwsza gwiazdka. Pansen odetchnął z ulgą, bo gdyby nikt nie pomyślał o porozmawianiu z gwiazdą, naprawdę mogłaby nie zaświecić w te święta. Dużo mniej życzeń zostałoby wtedy zrealizowanych. Doprawdy, rezolutne dziewczynki są bezcenne, pomyślał. Nie był wprawdzie fanem świąt, ale wolał, kiedy ludzie dbają o dobre chwile, a dobre chwile dbają o ludzi. Miał też z gwiazdami swoje układy i wiedział, że niektóre potrafią być kapryśne. Ale nic tak jak światło gwiazdy nie wzmacnia radosnych świątecznych życzeń. Pierwsza wigilijna gwiazda cieszyła się opinią wyjątkowo pięknej i wyjątkowo humorzastej. Dla Pansena jasne było, że brak świątecznego zaangażowania u ludzi może ona uznać za afront. Wprawdzie nigdy dotąd nie odmówiła nikomu swojego blasku, ale lubiła, gdy traktowano ją z odpowiednim entuzjazmem, a w tym roku na entuzjazm się jakoś nie zanosiło. Gaja obudziła się wyspana i przez cały dzień była pogodna. Nawet zjadła calutki obiad, czym wprawiła mamę w wielkie zdumienie. I bawiła się grzecznie, a wieczorem jako pierwsza poszła spać. Zasnęła na krótko i tak płytko, że kiedy Pansen zapukał w okno, usłyszała go od razu. Było już chyba po północy, na niebie świeciło mnóstwo gwiazd, a wszystkie takie śliczne. Wybieramy się w podróż, powiedział Pansen na przywitanie. Jesteś gotowa? Gaja była gotowa. Pansen gestem wskazał mały stołeczek, który ze sobą przyniósł. Dziewczynka wysunęła się przez uchylone okno i odważnie na nim usiadła. Pansen zaś zakręcił się w miejscu, a potem połami swojego płaszcza zakrył stołeczek. A po chwili zrobiło się jasno. Gaja zobaczyła przytulny pokój, w którym paliło się w kominku. Na stole stały dwa kubki z gorącym kakao i owsiane ciasteczka, jej ulubione. Ale tu ładnie, zachwyciła się Gaja. Dziękuję, uśmiechnął się Pansen. Świat powinien być przyjemny, zarówno ten duży na zewnątrz, jak i ten mały, w mieszkaniach i w domach. A pan tu mieszka? Zapytała. Nie tylko mieszkam, ale i pracuję. A my będziemy pracować? Oczywiście, zapewnił ją Pansen. Zadzwonimy do gwiazdy, a to nie jest takie sobie hop-siup. No chodź, musimy się pospieszyć. I wziął Gaję za rączkę, żeby bezpiecznie wspięła się na strome schody, które prowadziły do wąskiej, wysokiej wieżyczki. Na samej górze znajdowało się małe pomieszczenie o ogromnych oknach. Był tam też stół z pulpitem i migającymi światełkami.
które wyglądały jak rozgwieżdżone niebo. Gaju, oznajmił Pansen dość uroczyście. Trzeba wyjaśnić gwieździe, że wciąż jesteśmy zainteresowani świętami. Ja, szczerze mówiąc, nie byłbym w tym zbyt szczery. Ale proszę cię, opowiedz jej o radości świętowania, no jak umiesz najlepiej. Dobrze? Dobrze, zgodziła się Gaja. Ale ja nigdy nie rozmawiałam z gwiazdą. Dasz radę, wczoraj szło ci całkiem dobrze. Potrzebujemy jedynie właściwej transmisji. To jak? Działamy? Działamy! Zawołała Gaja i klasnęła w ręce. A wtedy Pansen jednym z przycisków otworzył sufit i było jak w samochodzie bez dachu. Poprosił dziewczynkę, żeby stanęła na samym środku pokoju i podświetlił ją wbudowanymi w podłogę lampami. To były bardzo dziwne lampy, bo światło lekko drżało i mieniło się różnymi kolorami, a zostało skierowane ku górze i jasną, szeroką smugą wypuszczało się hen, hen w ciemne niebo. Co to jest? Zapytała Gaja. To taki sygnał, dzwonek do pierwszej gwiazdki. Światło jej teraz szuka i sygnalizuje, że chcemy porozmawiać. Musimy być cierpliwi, może odbierze, może nie. Wszechświat jest ogromny. A do rana zdążymy? Zapytała niepewnie dziewczynka. Oczywiście. Nie zdarzyło się jeszcze, by trwało to dłużej niż dwie godziny, zapewnił ją Pansen, pochylony nisko nad stołem. Gai trochę zrzedła mina, ale postanowiła, że będzie stała spokojnie. Zresztą światło delikatnie muskało ją w policzki i to było całkiem przyjemne. Nie minęło jednak dwadzieścia minut, gdy usłyszała delikatny dźwięk, jakby uderzenie szklanki o szklankę. Potem kolejny, potem jeszcze inne, podobne i to tworzyło melodię przypominającą grę na harfie, na takiej wielkiej, jaką ciocia miała w pracy w filharmonii. Pansen się uśmiechnął. Podoba ci się? Tak, szepnęła przejęta Gaja.
To teraz włączymy maszynę tłumaczącą. I Pansen nacisnął kilka światełek na pulpicie stołu naraz. Wtedy z głośników rozległ się niski, bardzo czysty głos, raczej kobiecy, chociaż Gaja nie miała pewności co do tego. Och, to ty, Pansenie, dawno nie dzwoniłeś. A kto to ta mała dziewczynka? To Gaja, powiedział Pansen, jedno z wielu, wielu dzieci, które czekają na święta. Jakie święta? Prychnęła gwiazda. Pora oczywiście się zbliża, ale nie widzę większych przygotowań. Mało jest światełek, świeczuszek, dzwoneczków, pozłacanych szyszek, jak na lekarstwo. Ludzie nie są w nastroju do świętowania. Nie, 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 nic nie szkodzi, ja to rozumiem. Nie ma sprawy, następnym razem. Wydaje mi się, że należy się i ludziom, i mnie odpoczynek od świąt. Och nie, jęknęła Gaja. Nie, niech będą święta. Co to za święta bez pierwszej gwiazdki? A co zrobimy, jeśli nie spełnią się nasze życzenia? Nawet jeżeli nie wszystkie, to część przeważnie się spełnia. A co zrobimy, gdy pod choinką nie pojawią się prezenty? Nawet takie malutkie, takie malutkie. Ja tak lubię prezenty, proszę pani. Prezenty to nie problem, westchnęła gwiazda. Możesz je dostawać przecież przez cały rok. Ja też potrzebuję jakiegoś urlopu. Taki prezent wypatrzyłam we wszechświecie dla siebie bardzo przytulny kącik. Och nie, powtórzyła Gaja. Przecież dzięki pani światłu dobre słowa łatwiej płyną od ludzi do ludzi, tak mi powiedział pan Pansen. To takie dobre jest, kiedy się przytulamy i siostra, i mama, i tata, i ja, i święto to takie specjalne, specjalne przytulenia, inne niż codzienne, prawda? Zwróciła się do Pansena. Prawda, potwierdził Pansen. To prawdziwa moc pierwszej gwiazdy. Proszę, westchnęła Gaja. Niech wakacje będą po świętach, proszę, powtórzyła. Hmm. Gwiazda nie wydawała się przekonana. Gwiazdo, odezwał się Pansen. Ludzie ostatnio chorowali, wiele się na ziemi zmienia. Zanim będzie lepiej niż zwykle, może być trochę mniej wystawnie, ale tobie, prawdziwej pierwszej gwieździe, przecież nie może to przeszkadzać. Twój blask nie wydaje się być zależny od nikogo innego niż ty sama. Przecież to twoje światło i nie musi być odbite przez cokolwiek, nie musi być oklaskiwane czy podziwiane, żeby było idealnie twoje.
Cóż, zastanowiła się gwiazda. To światło należy do wielkiego źródła wszystkiego. Ja je tylko interpretuję z fantazją, podkreśliła z uśmiechem. Bardzo, bardzo pięknie, zauważył Pansen i był szczery. Bardzo indywidualna interpretacja. Ta funkcja, dzięki której światło przesyła dobre życzenia i czułe spojrzenia i słowa miłości, to wspaniała, wspaniała, epokowa modyfikacja. Robisz to doskonale. Tak? W głosie gwiazdy słychać było nutkę zadowolenia. Małe pomieszczenie zabrzęczało milionem małych, niewidzialnych kryształków. Ja cię kocham, szepnęła nagle Gaja. A wtedy przestało brzęczeć. Cały wszechświat zniknął na sekundę. I tylko echo zostało. Ja cię kocham, ja cię kocham, ja cię kocham. Ach, szepnęła gwiazda. Tego nie ma w innych zakątkach wszechświata. Dziewczynko, zwróciła się do Gai, teraz mi się wydaje, że tak, mogę przełożyć urlop. Pojawię się zatem punktualnie, o czasie, w te święta też. A teraz chcę w pełni przeżyć twoje piękne wyznanie. Oddalę się, oddalę się. Gaja zamrugała powiekami. Dobrze, powiedziała. Nie za bardzo zrozumiała, co się stało, bo mama i tata często jej mówią, że ją kochają, ale na niej to nie robi aż takiego wrażenia, nie aż takiego. Tymczasem muzyka cichła stopniowo, Pansen zasunął dach. Poszło ci wspaniale, Gaju, powiedział. Gwiazda nie zapomni o świętach. Nie, na pewno nie zapomni. A teraz pora powrotu. Zeszli na dół. Pansen jeszcze poczęstował Gaję kubkiem kakao, wciąż było gorące, i ciasteczkiem. Potem ona usiadła na stołeczku, a kiedy poły płaszcza przestały wirować, była już pod swoim oknem, które na szczęście pozostawało nadal uchylone. Pansen podsadził Gaję i dziewczynka wsunęła się z powrotem do pokoju i pomachała Pansenowi na do widzenia. Odwiedzisz mnie jeszcze? Zapytała. Oczywiście, odpowiedział Pansen. A kiedy? Kiedy tylko będę niezbędny. Dobranoc, Gaju.
Dobranoc. Gaja zgrabnie wskoczyła pod kołderkę i od razu zasnęła. A śniło się jej, że pierwsza gwiazdka to taka piękna, fajna ciocia, która zabiera ją na wycieczkę po wszechświecie podobnym do magicznego parku. I bawią się tam naprawdę dobrze, a kiedy się żegnały, Gaja wiedziała, że będzie za nią przeogromnie tęsknić. W tym śnie gwiazda powiedziała: ależ Gaju, zawsze w każde święta będziemy mogły sobie porozmawiać, nawet kiedy będziesz już dorosła. Wystarczy, że przed snem się ze mną umówisz na spotkanie. No i podczas życzeń świątecznych będę zawsze z tobą i z twoimi bliskimi, bo też cię kocham. Tak to już jest z gwiazdami. Zawsze odwzajemniamy uczucia z nawiązką. Każde. Pan Sen wrócił do siebie zadowolony i wzruszony. Uwielbiał, uwielbiał swoją pracę. I to, że zawsze wszystko kończy się jak należy. Nie życzyłby sobie niczego innego.